Dzień dobry, dzień dobry, kurde, zadyma, bo właśnie skończyłem lekcję, kurde. Dzisiaj zagramy sobie w Brawla, będzie szumieć jak cholera, więc wyłączam to coś. Dobra, zapraszam tu mojego kolegę, proszę bardzo, będzie na odcineczku. No i jest tu, proszę, bardzo, naprawdę dobrze. Ole? A ja nie wiem, czy mamy... Dobra, zagrajmy duo na początku.
Co wy robicie?
Pozdrawiam wszystkich, którzy są na e-lekcji i to oglądają. Dobra, Tymek, dawaj gotowość. No nagrywam, a co mam robić, gościu, no?
Ej, czekaj.
Jak wszystkich, kurde, tutaj, dobra. O kurde. Dobra, dawać. Potem jeszcze to będę montować, ale...
Było nie rysować pingwinów. Bartek!
Co? Jakby nie do was mówię, widzowie, tylko kurde skończyłem e-lekcję właśnie i jest kurde zadymka taktyczna.
Matka, no jestem nowym.
<laughs> Jesteś nowym. Nie wiem, czy wy ich słyszycie, ale ja ich słyszę, więc... Dobra, dawaj. Nie przestawaj. Dawaj, dawaj.
Byłam, o tego nie miałam. Game, game.
Tymek, nie, nie radziłbym ci iść na środek, nie radził. Aha.
Jak skończę rysować pingwina, to do was dołączę.
Dobra, tego nie było, wycinam to.
No w ogóle tym.
Dobra, widzowie, tego nie było po prostu, tego nie było po... To była tragedia, typowa tragedia Seby, więc zagrajmy jeszcze raz. Była typowa tragedia Seby, więc no.
Aha, Bartek. Ja umiem rysować kolorowych.
No powiedz, że jestem Janusz.
Ale okej.
Ty jesteś Seba, ja Janusz.
Tak, dobra, Tymek jest Januszem, a ja jestem Sebą.
Okay.
X D. Dobra, tu gramy, nie przystawamy, nie kurde, no to jest, no.
Seba grze Piotr.
O, nie wiem, nie obchodzi mnie to, ale ja mam Ruska. Znowu z Ruskiem gram, znowu z Ruska mam, znowu Ruska w teamie mam i zabiłem go. Dobra, teraz to wygrywamy, nie ma, że nie. Aha! Tego też się spodziewałem.
Dobra, też idę.
Do, <laughs> dobra, też idzie X D.
Bo
Jojo.
Dobra. Potem to będzie, będzie na odcinku. Na kanale Fishar, nie? C X.
Bo ty masz komputera.
A ja mam kanał. A tamten se idzie umrzeć po prostu.
Bartek, on się zabije.
O nie, nie.
Ta. <laughs> X D.
Dzień dobry.
No i porobione.
Porobione.
Dobra. No i to jest... Poczekajcie. Już jesteśmy.
Prawdziwy, najprawdziwszy Seba.
Już jesteśmy. Dobrze, dawajmy jeszcze raz. Może ich porobimy tutaj. Typowo.
Cieszę się.
Jak wszyscy grają w Brawla teraz. No ja pierdzielę. Typowe życie każdego dziecka. O ja pierdzielę, z Discorda mi przyszło powiadomienie. Nie tak, to sobie wyobrażałem.
Bardzo zdziwiłam się z tego, że jest siedem osób aktywnych, więc już mi się to podoba.
Dobra, mamy cztery power cuby.
I, i jest dobrze.
<laughs> Jest dobrze, ja idę zgnieść tą Jackie.
Ola? Ola? Tak?
Z kim grasz?
Z nikim.
Nie wiem, z Barleyem.
<laughs> Z nikim nie gra Ola chyba.
Nie, ty.
A jak się nazywa gość?
Ty, Szymon tu jest? Szymon!
Nie wiem.
Simon?
Chwilę się dowiem.
Szymon? Dobra, będę mówił Szymon.
O, kurczaczek. No.
O kurde. Tymek, ja leżę.
Jakiś Frust dwa trzy siedem, nie wiem.
Ja bym ci radził... Nie, nic bym ci nie radził.
Bartek, ja mam lagi, lagi.
Ja nie polecam rozładowanego telefonu.
A, okej. Dobra, tego nie było, X D. Tego nie było po prostu.
Nie, o kurczę, flater. Nie, okej.
Eee, no Spike mnie rozwalił.
Dobra, dołączajcie jak chcecie.
No i po co ja wzięłam
Jak chcecie, to dołączajcie. O Jezu, powiadomienia.
Czekam ultem.
Ola?
Tak.
Pamiętasz konto Glacuś?
Tak. Jaki glas?
Na moim nowym telefonie?
Jakie klacuś X D, o co chodzi?
Nie, otulili mnie.
Ja! Tymek, ja bym ci radził nie iść tam, ale jak chcesz popełnić samobójstwo, to proszę iść. Haha, zabiłeś kogoś. Typowy Seba, nie?
Dobra, to walić, to ja idę ci powiem.
Okej, okej, okej.
O, czekaj. Kogo wydropiłeś?
Polecam.
O kurde, Tima mam.
Karla, ale na tym moj, na moim mamy koncie.
No.
LOL?
Mam Tima.
A pamiętasz, co ja u ciebie wydropiłam właśnie Karla? To teraz nim gram.
No, polecam.
Ja ostatnio...
Ja mam Karla w samochodziku. Ja mam Karla w samochodziku.
Na lekcji, dlatego że wtedy się zrobi więcej postaci.
Tak, dokładnie.
Muszę mieć...
No scam, no scam. Od wydropi się wszystkie postacie legendy same.
Bartek, idę na tego tika.
Po co na ti?
Milena.
Halo?
Tymek.
O co chodzi?
Tymek, to była próba samobójcza.
Daj na już nie ma, więc chyba muszę
Milena
O kurde, ale mam mało hapsa. Dobra, ja go podjeżdżam z drugiej strony. Dobra, masz. Masz to, Tymek. Haha, za to myślisz, że ja nie leżę.
O, no, no, no.
No, bardzo śmieszne, bardzo śmieszne.
Ale przynajmniej ja mam plus.
Bartek, bardzo śmieszne.
Dużo to będzie ciężko. Bardzo śmieszne, bardzo śmieszne. A, dobra. Lena, chcesz grać? Jak chcesz, to zaraz mogę zagrać drugi odcinek. Gramy z widzami.
No jesteśmy na YouTube.
Ta nie, dobra, nie radzę tam iść, nie radzę tam iść. Ale zresztą Tymek mnie to nie obchodzi.
Ola,
Leżę.
No.
Okej.
chciałabyś ze mną zagrać?
Tak, tylko matko, Pamka.
Bo ja gram z jakimś poko, który nie umie walczyć.
Aleluja, dobra, ja uciekam, Tymek.
No gościu, co ty robisz? Oni mają dziewięć cubów.
Bartek.
Co ty robisz, gościu?
O, Tymek porobił tu ładnie.
Pięknie, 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 pięknie.
Nie, nie, oni mają dwadzieścia cubów.
Dawaj, dawaj Tymek, uda ci się, musi się udać.
O nie. Nie.
Udało się.
Nie.
Ale to by się udało.
No, w sumie tak.
Nie. Pamka, Pamka. O nie, oni mnie otaczają.
No idźmy stąd.
Właśnie widzę.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Idźmy stąd. Ja nie, nie lubię grać Maxem, bo nigdy nim nie grałem. Nie umiem nim grać po prostu. O, cuby darmowe.
Pokczam.
Wielkie starcie.
O, o,
No to wybieram to, czym jestem najlepsza.
Wybieram to, czym jestem najlepsza. Mi poleciały gemy.
Dobra.
Bartek, ja leżę, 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 leżę.
No dobra, ale ja nie leżę. Ha.
Ja godni.
Nie, ja nie mam Bluetootha. No ty nie masz właśnie, ja więc ja ci muszę podać kod. Ale dobra, ja teraz...
Dobra, robimy, otwieram skrzynkę i uwaga, co mi wypadnie, nic mi nie wypadło. Ej, wiecie, że ja mam na swoim drugim koncie pięćset biletów? Na wydarzenie. Tak.
Ja teraz mam problemy finansowe, bo ja mam, bo mam siedem gemów.
Aha.
Wspaniale po prostu.
Lagi, lagi, ciągłe lagi mam, Seba mówi, zresetuj neta.
Coś jest, tu coś jest, ja to czuję, ja to czuję.
O nie, Tymek, uciekaj, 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 uciekaj.
O matko! Trafiłem minera.
Dobra, Tymek, zlamiłeś.
Bartek!
No.
Trafiłem minera.
Dobra, koniec lagów. Wywalam go.
Idziemy
Okej, to ja kończę ten odcinek, trzymajcie się i pa pa.
Nie, bomba, bomba, bomba.